Witam bardzo serdecznie, z tej strony Pan Tutaj w kolejnym poradniku na moim kanale. Tym razem zajmiemy się Need for Speed Most Wanted 2005, a dokładniej wersją online, czyli tym takim launcherem, dzięki któremu możemy wejść na serwery społeczności w tej grze. Na samym początku mam kilka próśb. Przede wszystkim polubcie to wideo, napiszcie komentarz #MWOnline, coś w tym stylu, żeby po prostu ten filmik dotarł do jak największej ilości osób, żeby było jak najmniej pytań oraz bardzo proszę, żebyście uważnie oglądali ten filmik, ponieważ jeśli czegoś nie zrobicie, to będziecie mieli problemy i tak dalej. Co prawda to jest bardzo prosta i nieskomplikowana instalacja, jednak ja postaram się tak wszystko wytłumaczyć, żeby było wiadomo i żeby niczego nie pominąć. Do mojego tutorialu użyję sobie poradnika, który znajduje się na Discordzie Most Wanted Online. Oczywiście wszystkie potrzebne linki będziecie mieli w opisie. A ja przechodzę sobie już tutaj na stronę tutorial, gdzie mamy wszystko po angielsku opisane. Jak widzicie, jest tu już 16 polskich flag, ja byłem jako pierwszy, dałem tu polską flagę. No i wchodzimy sobie, że tak powiem, będę po kolei czytał i wam tłumaczył, o co chodzi. Także jako jedynka, get yourself a clean copy of Need for Speed Most Wanted. For obvious legal reasons we can't give you a direct link, find it somewhere on the internet. Czyli musicie mieć czystą wersję Most Wanted, bez żadnych modów, bez żadnych ulepszeń, bez żadnych specjalnych patchy. Musimy mieć czystą wersję Most Wanted, znaczy patch może być do wersji 1.3. Nie mogą wam dać tej kopii, ja też nie mogę wam dać linka, ponieważ jest to nielegalne, natomiast możecie ją wziąć z płyty, możecie grę kupić gdzieś na Allegro, bądź we własnym zakresie sobie ją znaleźć, może ktoś w komentarzach będzie ją podawał, w każdym razie ja nie mogę wam dać, no po prostu z takiego względu, że jest to nielegalne i ja mogę mieć potem problemy. To znaczy nielegalne jest rozpowszechnianie skrakowanych gier, tak? Nielegalne jest rozpowszechnianie gry, natomiast samo granie, no legalne jest jak najbardziej. Jako kolejny punkt musimy upewnić się, że nasza gra jest w wersji 1.3. Jeśli będziecie ją pobierać gdziekolwiek z internetu, to raczej 1.2 nie dostaniecie, bo mi się nie udało nigdy pobrać 1.2, a nigdy nie udało mi się nawet znaleźć 1.2, natomiast nie będzie działało na 1.2 i żadnej poniżej. Sam mod do tego, żeby mieć online, będzie niektóre pliki nadpisywał, więc po prostu niektóre będą nieoryginalne, gra będzie działała w nieco inny sposób. Przygotujcie się na to. Teraz bardzo ważny punkt 1.2. Jeśli macie na komputerze jakiekolwiek save'y i chcecie, żeby później móc z nich korzystać, powinniście zrobić ich backup, ponieważ w momencie, w którym wejdziecie na takim save'ie do online'a, jest on niedostępny w wersji offline, już nie będzie można z niego korzystać, będzie uszkodzony. Ja wam pokażę, wejdziemy sobie w taki folder. Ten folder znajduje się w waszym komputerze, dokumenty i Need for Speed Most Wanted, NFS Most Wanted. Ja tu mam różne save'y, widzicie, z różnych lat, natomiast swoje dwa podstawowe ich zrobiłem backup i w żaden inny nie wchodziłem w online, a tu mam specjalny save, który jest na samym dole tutorialu. Możecie go pobrać, sobie go tu wklejacie i wchodzicie z gry w MWO. Oczywiście on nie zmienia waszej nazwy, którą sobie tam dacie, także możecie to nazywać Tu może być wszystko napisane i tak będziecie mieli swój nick w grze. Także pamiętajcie, że jeśli chcecie mieć swoje save'y do użycia po prostu później również w offline, robicie jakikolwiek tutaj, na przykład, o, ja sobie zapakuję, dodam sobie do archiwum, OK. Zapakowałem sobie test, czyli on już będzie, że tak powiem, zapisany, żebym mógł później go wypakować i mieć go w offline, żeby mi się tutaj nie kłóciły. No to musicie mieć WinRara czy cokolwiek, albo chociaż przenieść czy skopiować do innego folderu. Wystarczy. Przechodzimy do punktu drugiego, w którym napisane jest o tym, żebyśmy pobrali sobie ostatnią wersję launchera, spakowaną oczywiście w kanale Releases. Oczywiście będziemy jej potrzebować tylko raz, ponieważ launcher może się sam aktualizować. Także wchodzimy sobie w Releases i tutaj mamy ostateczną wersję, klikamy, żeby pobrać. Ja mam ją tutaj już zapisaną na pulpicie, jak widzicie, czeka, także no nie ma takiego problemu, a sam jeszcze launcher będzie się update'ował. Wracamy sobie na kanał tutorial i wchodzimy w trójkę. Wypakowujemy launcher do folderu z grą. W tym samym folderze musimy mieć speed.exe. To jest moja wersja gry. Jak widzicie, tu jest gra w 1.3. Pamiętajcie, że musi być w 1.3, nie 1.2. Oczywiście 1.3 i nieważne, czy to Black Edition, czy nie, ponieważ i tak Black Edition będzie na serwerze. Natomiast wchodzimy sobie, zobaczcie, tutaj mam speed.exe. Tych wszystkich plików nie było wcześniej, były tylko te D3, D9 i były tutaj jakieś inne. Ja mam również dodany widescreen fix. W scripts widzicie, mam tutaj, o, nawet są skrypty z Most Wanted Online, ale tu jest widescreen fix, czyli to, żebym grę miał w wersji po prostu Full HD, żebym mógł sobie ją tak odtwarzać, żebym miał lepsze tekstury, żebym miał troszkę ładniejsze cienie i tak dalej, no ale to nie jest związane z tym poradnikiem, jakby to sobie robimy oddzielnie, to pokażę wam na końcu. Teraz zrobimy sobie wszystko od zera, czyli ja rozpakowuję tutaj do Most Wanted Online specjalny folder sobie utworzę. Proszę bardzo, wypakowałem, klikam w niego, wchodzimy i tu są te wszystkie rzeczy, które musimy zaznaczyć. Pyk, klikamy kopiuj, ja to zamykam, no i tu mam folder z Most Wantedem, jak widzicie, Cars, Credits, Languages i mamy również SpeedX. Ja sobie tutaj wklejam. Oczywiście zamieniam wszystko, no bo ja to już mam. Niektóre pliki mi się podmienią, przez co no będzie to wyglądało, jakbym wszedł po raz pierwszy. Również w tym momencie usunę sobie ten plik settings. On mi będzie pokazywał, że jakby wchodzę pierwszy raz do gry. To będzie taka ciekawostka. No i patrzymy dalej w poradniku, że jeśli mamy wszystko zrobione, no bo jeśli byśmy tego nie dodali do tego, gdzie jest SpeedX, no to sam launcher nie mógłby gry odnaleźć. No i wchodzimy sobie w Most Wanted Online X i w tym momencie już prawie zakończyliśmy. Także ja sobie klikam w Most Wanted Online X. Oczywiście klikam tak. No i jest napisane, że wygląda na to, że pierwszy raz wchodzimy w MWO. Czy chcemy stworzyć na pulpicie skrót dla tego launchera? No po prostu możecie kliknąć tak, ja mam już utworzony na pulpicie, mogę tu przeciągnąć, o proszę bardzo, to jest mój skrót, więc kliknę sobie nie, no wy klikacie jak tam wolicie. No i w tym momencie mamy taką weryfikację gry, ponieważ sam launcher będzie weryfikował, czy nasza gra jest, że tak powiem, odpowiednio tutaj ustawiona. No i z tego mojego pliku, w którym mam odpowiednią rozdzielczość zmienioną w grze, pojawia się ten D3D9. Akurat ja tego nie muszę usuwać, więc klikamy sobie OK. Jeśli mielibyście jakieś mody, to sam launcher by je usunął, ale lepiej mieć grę czyściutką. Więc klikamy OK i w tym momencie mamy informację, że możemy przemyśleć po prostu donata dla samego serwera. Ja w tym momencie nie wchodzę na Patreona i pojawia nam się taki launcher, w którym możemy wybrać sobie serwer. Ważnym punktem jest 4.1, w którym mamy napisane, że sam launcher może nas zapytać o instalację .NET Core, zanim w ogóle wszystko się zacznie. I jest to potrzebne, żeby sobie to odtworzyć w grze, także musimy pobrać wersję 3.1. Wchodzimy w tego linka. No i na początku pojawia nam się takie coś, nie jesteście pewni, co pobrać, zobaczcie rekomendowane tu pobrania dla najnowszej wersji .NET. Więc ja sobie w to klikam, żeby tutaj nie kombinować między tymi, tak naprawdę no wiem, że tutaj musiałbym sobie kliknąć i pobrać to x64, natomiast jak wejdziemy sobie tutaj, no to mamy 3.1, jak widzicie, no jest 5.0 już, ale 3.1 nam jest potrzebna i nie bierzemy sobie SDK, tylko bierzemy sobie ten runtime. Mamy opcję, żeby po prostu sobie tutaj aplikacje desktopowe odtwarzać. Mamy x64, jeśli macie system 64-bitowy, albo x86, jeśli macie system 32-bitowy. Jak to sprawdzić? Najłatwiej będzie sobie kliknąć lupkę, tutaj wpisać ten, pojawi się ten komputer, klikamy prawym przyciskiem myszy właściwości, no i pojawiają nam się informacje właśnie o tym, że ten komputer jest chroniony, monitorowany, jaką mamy nazwę urządzenia, procesor i tak dalej, oraz typ systemu i tu jest napisane 64-bitowy system operacyjny, procesor x64, czyli ja mam 64 bity, dzięki temu pobieram sobie x64. Jeśli mamy 32 bity, pobieramy sobie x86 i możemy wchodzić do gry. Więc jesteśmy na samym launcherze, no i pojawiają nam się tutaj różne serwery. Pierwszy to jest serwer US, United States, czyli serwer z Ameryki. On jest bardzo przyjemny, tutaj są Amerykanie, głównie gadają po angielsku. Drugi serwer to EU, czyli europejski, jest sporo osób z Rosji, też troszkę pewnie Polaków, obecnie jest 56 osób. No i mamy taki serwer z kolizjami w jeździe dowolnej, dosyć sporo osób, ale też połączenie będzie bardzo dobre. Mamy serwer Racing, który głównie służy do wyścigów i nie ma tutaj policji, nie ma żadnych trafików oraz wyłączone są kolizje. No i mamy serwer Vanilla Remastered, to jest serwer angielski. Najprawdopodobniej na tym serwerze będzie jakiś inny, troszkę inaczej trochę grafika wyglądała, ze względu na to, że te serwery mają niektóre mody i mogą sobie po prostu troszeczkę pozmieniać. Natomiast nie wiem, jak działa ten VR. Sam launcher bardzo przypomina mi ten z Sampa. Jak grałem sobie kiedyś właśnie w San Andreas Multiplayer, no też niektóre rzeczy podobne trzeba było sobie zrobić. Możemy dodać serwer, odświeżyć sobie listę serwerów, wybrać folder z grą, gdybyśmy chcieli zmienić, mamy tutaj Discorda i co to jest MWO oraz opcję Donata. Więc ja sobie w tym momencie wezmę nazwę, znaczy mogę ją wpisać tutaj oraz gdzieś indziej, ale wpisuję bez spacji nazwę pan tutaj. Ok, także wejdziemy sobie na ten serwer oficjalny europejski. Jest na nim dosyć sporo osób z Rosji, ale ogólnie jest na nim dosyć sporo osób, więc będzie łatwiej sobie znaleźć wyścig.
Wejdziemy sobie teraz w niego, mamy tu już ustawiony nick, ja wezmę Connect i w tym momencie musimy sobie stworzyć konto. Na przykład na Vanilli nie widziałem, żeby trzeba było mieć konto, tu trzeba, ale to bardzo proste. Klikamy Create Account, pojawia nam się kolejne okienko, mamy swój nick, ustawiamy hasło i klikamy Create Account. Jeśli już znajduje się takie konto jak moje na przykład, no to mojego nicka nie możecie wziąć. Ja sobie tam nicki już porezerwowałem, także klikam Cancel, wpisuję swoje hasło oraz klikam Connect. No i w tym momencie wchodzi mi już na serwer europejski oficjalny, w którym obecnie znajduje się 65 graczy. Klikamy OK, mam do wczytania różne tutaj save'y, natomiast chciałbym mieć ten save MWO, ponieważ no po prostu najlepiej będzie sobie na nim działać, a i tak będę miał swój nick w grze, to zaraz zobaczycie. Klikniemy sobie T, napiszę na czacie hello, może jakiś Polak się znajduje, też się po prostu przywitam. Kontynuuję karierę, to jest mój samochód z ostatniego odcinka. Jest dosyć sporo osób z Rosji, dlatego możecie inne serwery również rozważyć. Natomiast ja w tym momencie nawet nie będę wybierał samochodu, tylko wyjdziemy sobie do jazdy dowolnej, zobaczymy, gdzie są inni gracze. Co ciekawe, w grze obecnie jest półmrok, a właściwie teraz zmieniło się to w takie może poranek, może taki podwieczór. Jak widzicie, gracze posiadają nawet taksówki i tak dalej, i tak dalej. Obstawiam, że też wybór samochodów, których będziemy sobie używać tutaj w jeździe dowolnej, zależy również od tego, na jakim serwerze jesteśmy. Może na niektórych niektóre nie będą dostępne. I zobaczcie, teraz spróbuję sobie zrobić coś ciekawego. Ciekawe, czy mi się to uda.
Patrol division be advised. Multiple vehicles moving out of We're just heading Diamond Park.
Udało mi się to, aczkolwiek nie to chciałem zrobić. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Tu mamy gościa, który jest w ogóle policją i jego na mapie wykrywa jako normalny samochód policyjny. To jest taka gra RP, że on może po prostu grać policjanta, a my możemy być uciekinierem. Okej, spróbujemy jeszcze raz. Tak jest! <laughs> No nie, no weź no. Niech raz mi się uda, no. Dobra, udało nam się <laughs> znaleźć tu, gdzie chciałem. No i spadłem. No bo policja była pode mną, no nie, no ale tu można normalnie wjechać, także chociaż tyle. No i teraz, co jest ciekawe, w trakcie chyba nawet pościgu, będąc na online, możemy sobie wejść do kryjówki, zaraz to sprawdzimy. Tak, możemy w każdej chwili, także te pościgi są mało istotne. No i ktoś tam napisał Razor 2, więc wejdziemy sobie na drugi wyścig Razora. Chociaż kurde, ciągle drugi Razora, chciałbym coś innego, jakiś challenge sobie zrobimy. No, pojawiają się kolejne osoby, już większość jest tutaj gotowa, Eliminator, Pekan, Mamako, no może być dosyć ciekawie, także byleby, o, proszę bardzo, Mamako zadziałał i startujemy, słuchajcie, tylko że zmachy Jedziemy sobie Caymanem S. To jest taki challenge oczywiście na to, kto pierwszy, ten lepszy, że tak powiem, ale oczywiście liczy się tu czas. No i jedziemy oczywiście bez żadnego zbędnego przedłużania. Ścigamy się z innymi graczami. No ja akurat tak ruszyłem, że jestem pierwszy. Za bardzo przyhamowałem. No i nie ma co wam pokazywać tego całego challenge'u, no ale ważne, żebyśmy dojechali sobie do końca. Jeśli ktoś nie dojedzie, to najprawdopodobniej zostanie z tego challenge'u wyrzucony. Różnie jest z oczywiście synchronizacją. Raz jest lepsza, raz gorsza. To wszystko również zależy też od serwera, ale gra będzie się rozwijała, synchronizacja będzie coraz lepsza, serwery coraz mocniejsze, także polecam wam tutaj sobie wejść i, że tak powiem, skorzystać. Także będąc w online możemy jeździć wyścigi, które wyświetlą nam się na czacie, możemy robić pościgi policyjne, możemy tuningować samochody i na przykład, tak jak ja w tej chwili, wjechać sobie do dealera, żeby wybrać policyjny samochód. Który to będzie? No powiedzmy, że weźmiemy sobie któryś tam z listy, a niech będzie to na przykład Pontiac GTO policyjny, już z nim wyjedziemy z kryjówki i żeby jeszcze wam coś ciekawego pokazać, on jest bardzo szybki, włączymy sobie syreny. Co jeszcze ciekawe, ten samochód może się oczywiście cały zniszczyć, czyli jak na przykład teraz się rozpędzimy i w kogoś wjedziemy albo wjedziemy w coś, a nawet ciekawi mnie, czy jak zniszczę sobie właśnie tą stację, to samochód się nie zniszczy całkowicie? Tak myślę, że może być. Spróbujmy. O nie, jednak nie, a natomiast mój samochód jest już dosyć mocno zniszczony. Mogę uderzyć tutaj, również się poniszczy. O, i w momencie, w którym wylecimy na dach, już raczej nasze auto nie pojedzie. No raczej już nie, okej. <laughs> Rozpoczął mi się pościg policyjny, będąc policją. No i mnie aresztują. No dobra, no to fajnie. Także dziękuję bardzo za obejrzenie tego poradnika. Mam nadzieję oczywiście, że wszystko wam się uda, że wszystko powoli, po kolei i odpowiednio wytłumaczyłem. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze, hashtag MWOnline, pamiętajcie. No i gramy, że tak powiem, do zobaczenia w grze. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeśli coś byłoby niejasne, macie również kanał na Discordzie. I jeśli mielibyście jakieś pytanie, tu macie odpowiedzi na wszystkie takie najczęściej zadawane. Jeśli nie rozumiecie angielskiego, wklejacie sobie w tłumacza i wszystko będzie działało, wszystko będzie jasne. Także jeszcze raz dzięki i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!